Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Piciu. Mam tu załadowane drobiazgi do klientów. Tutaj mam przystawkę, też do klienta, kemper, po naprawie jakaś, po serwisie. Wytak do bel, do klienta, opryskiwacz do klienta i owijarka do klienta. Dojeżdżam tutaj do klienta z owijareczką McHale. <laughs> Ktoś mi tam podpisał, że dobrze teraz mówię. <laughs> Człowiek się uczy całe życie, jak to mówią, a i tak głupi umrze na końcu mówią, nie? Dobry!
Witam.
Dobry. Wjechać?
No można wjechać tu na wjazd, można, no jak będzie ci wygodniej, nie? Można wykręcić sobie naokoło, nie?
Aha. To wjadę, zobaczymy.
No dobra.
Najwyżej wycofam. <laughs> Chyba że sąsiad nie pozwoli.
Nie, chyba nie.
<laughs> Dobra. <laughs> Tak jak teraz będzie dobrze, czy podjechać ci jeszcze? Może być.
Może być.
To dobrze.
Dzień dobry.
Witam.
Jak się jechało?
Gorąco.
A no to co zrobić? My dopiero z pola przyjechali.
To też gorąco.
Mocko było. Nie.
<laughs>
W ciągniku czym wtedy nieźle.
Klimatyzacja, nie? Ja też w samochodzie mówię, że jest dobrze, jak...
No.
tylko najlepiej nie wychodzić. <laughs>
Jak się wyjdzie, to trochę jest tego. No nie, nie ma co płakać, gorzej było.
No, dokładnie. Ale mówią, że teraz jest ocieplenie, nie?
Jeszcze idzie, idzie, będzie jutro gorzej.
Ale mówią ogólnikowo, że mamy ocieplenie klimatu w ogóle, nie?
Tak, tak.
A były lata, co było cieplej, nikt nic nie mówił.
To jest o półtora sto, stopnia czy coś takiego.
Ale były lata, co było cieplej, nikt nic nie mówił.
A teraz kurwa.
<laughs> A teraz jest ocieplenie.
Wtedy?
Kiedyś przecież można w jeziorze, to można było się ugotować niedługo, nie? Nad morzem to górę ciepła woda, a od iluś lat jest zimna nad morzem, no.
Tak. Panie, ja tam przy, nad morzem byłem rok czasu.
No.
Nie teraz, tylko parę ładnych lat temu.
No. No.
Nie to tak, żeby się tak podobało, to zbytnio nie.
Nie. Ale woda ciepła była.
Nie za bardzo.
Nie za bardzo.
Nie za bardzo. Byłem akurat, to był lipiec, sierpień. To było tak szesnaście stopni.
No to tak jak teraz, no. I co, klimat się ocieplił?
To chyba pod zamówienie była robiona ta, ta nie?
Nie wiem, nie zamawiałem.
Tak.
<laughs> Przypuszczalnie tak, pod coś była robiona.
A mi pasuje akurat.
Nie, no tak widzę, że
MultiOne, lider w ładowarkach przegubowych. Mini ładowarka, która zastąpi kilka osób naraz.
jest do ekstra.
Prawie do wszystkiego, nie?
Tak, ona widzę, że to kurde może. To już prawie na wylocie jest y, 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 owijarka, a tutaj wszystko wykorzystane jest.
No. No jeszcze tu sprzęty były. Po drodze się zostawiało.
Tak? A tamto do cięcia kukurydzy, tak?
Tak jest.
Kemper.
Kemper. Typowo na zielonkę, nie?
Ale używane chyba.
Tak, tak, po serwisie.
No właśnie widzę, że to nie jest nowe, nie?
No. Nie, nie, bo serwisowy.
Daleko to pan wiedzie?
A gdzieś tam Radzyń Podlaski?
No daleko.
No.
Drugi koniec Polski.
<laughs> O, w tej chwili tak.
Tu ma pan centrum, tak?
Nie no, w centrum ten piątek.
Tak, ale centrum mojej drogi. <laughs>
Tu jeszcze.
Piątek tak, Piątek to jest centrum Polski, nie?
To jest.
Tak go oznaczyli i tak jest.
A ten korbanek to w jakiej miejscowości jest?
Tarnowo Podgórne.
Jak?
Tarnowo Podgórne. To jest koło Poznania.
Tarnowo Podgórne.
Za Poznaniem.
Tak, tak, ja tam jechałem jak, już nie pamiętam, czy na lotnisko jak jechałem, czy to, to widziałem korbanek tak z daleka.
No. No. Ale na lotnisko to, to jeszcze daleko by musiało być. Bo lotnisko jest wcześniej.
Tak?
No.
No nie wiem, czy no wiem, że coś mi się tam tak martwi, że żeśmy jechali.
Chyba że do Szczecina pan jechał na lotnisko, to wtedy mogło mu mijać. <laughs>
Nie, ale w stronę Piły.
Nie, to jest w stronie Pniew bardziej.
Aha.
No.
No nie wiem tam, kurde, ale wiem, że, że coś mi się zamartwi, że, że jechaliśmy koło tej firmy, no.
Nie mówię, że nie.
No, także tak.
Nieraz to jest tak bywa, że się jak przejeżdża i...
I nie zwróci się nieraz uwagi, kurde, nie? Albo zwróci się, o jest, a później, kurde, <laughs> jest tak.
Tak, tak, dlatego.
A teraz, teraz sucho, nie? Się zrobiło.
No tutaj u nas oficjalnie mokry teren jest, a teraz tutaj jak spojrzeć wszędzie, to nie ma trawy nic.
No.
Już wypaliło wszystko.
Nie ma, wypaliło.
Pod lasem, tu jak mamy do samego lasu, to oficjalnie nie ma co trawy nawet zbierać.
To kiedy padało?
U nas to tylko mogło tak polecieć, jak kurde, szczerze mówiąc, kałuża malutka i nic więcej.
No, no.
No, mało po
No to, to ostatnio to,
A widzę, że żniwa,
prostu, nie ma nic.
to, to, to trochę popadało.
widzę, że żniwa to już dosyć ostro.
A zawsze, a zawsze tu mokro było, nie?
No.
Pół godziny i tego, i to, to tak to.
W ogóle teren mamy mokry tutaj.
No, no, no.
Tu jest mokro, tamty, tam znowu jest y, górka i, i to już
Górka, no to też piach, tak?
No, no, no.
jest szósta klasa ziemi, a trzeba powiedzieć, rodzi się rodzi.
No to. No.
Rodzi się rodzi. Tam kłoski takie są.
No, to ładnie.
Nie kłamę, ale Byśmy zobaczyli, to
No jak jest wilgoć, to też kłos pójdzie, nie?
no, wie pan, najważniejsze to przy zbożu w odpowiednim czasie dać nawożenie.
Też.
To jest najważniejsza rzecz. No i wcześniej siać.
No i też od
No i tu jest.
A no,
matki pogody dużo zależy, nie?
No jest. Tak jest.
<laughs> Bo jak matka pogoda nie da, to choćby nie wiem ile nawozu było, to nie da rady, nie?
nie będzie. No.
<laughs>
Tak patrzę, bo...
Podjeżdżamy, tak?
Możemy podjechać. Ja i tak będę musiał jeszcze pewnie podnieść na tej stopie.
O, tam jastrząb chyba, nie? Kurde, no.
No, tak wygląda.
Tak.
No jak kury są, to trzeba pilnować, nie?
Tak, to nie to, że tamtego, tylko najgorzej jak wrony, kurde, tego.
No.
Tam je pryzmat kiszonki dziur narobią, w jednym dzień były, a one nie zwrócili uwagi.
No.
Na drugi dzień poszło, a no tam trochę wypili. Tam już nie da rady nic powiedzieć.
Aha.
I na liście się dziura to popsuta.
To nieciekawie. Troszeczkę tu musisz odbić. Dobra, prostuj teraz.
Prosto, prosto.
Prostuj.
Prosto. No.
Jeszcze skręć kołami. O, o, o. I tak jest. Czekaj. Oho.
Jeszcze przestawi trochę, czy?
Wiesz co, brakuje nam trochę.
Poczekaj, to
Poczekaj, nie. Na cięgnach trochę damy. Dobra. Cofnij. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra.
To do góry poszło.
Teraz daj podnieść do góry.
Pomału do góry.
Dokładnie, pomału. Dobra. Teraz delikatnie cofnij jeszcze. Dobra. Możesz opuścić. Możesz opuścić. Kurwa, zawleczka mi uciekła.
Jeszcze do tyłu.
Do tyłu, do przodu.
Nie, nie.
Dobra, dobra.
Dobrze jest, tylko zawleczka mi uciekła.
Dlaczego załóż, żeby nie czekał?
Drugi bieg by się przydał.
No.
<laughs> Nie? Jest wolna.
Już?
Możesz, no. Tylko zawleczki nie masz.
No, no.
Picabello.
Koparki Lovol. Klucz do sukcesu. Mniejszy rozmiar, większe możliwości.
Ale się skubana schowa.
No to tam trzeba wolę zabezpieczać, bo już ja tak miałem. Y, że te przyczepa mi się od tego, bo to kurwa bolec wyleciał, a było tak, tu taki nawet starszy ode mnie o rok.
Że wyjedzie, nie? Podczas, no, no, no.
I pracował w, w P G R-ze tutaj, w Lubiatowie.
No.
I tego. Pojechał po ziemniaki, dwie przyczepy, przyjechał z jedną.
<laughs> Wyczepiła się.
Jedna w Olboszu została, <laughs> kurwa. To dobrze, że nikt nie szedł, nie tego, bo ona się odpiła i krawężnik.
I wbiła. Aha, to jeszcze pół biedy, nie?
No a jakby tak kogoś pierdolła, to już koniec.
No, dokładnie, nie?
No.
No ale to tak jest, lepiej zabezpieczyć, nie? Tutaj chociaż tam, tu powoli przy zjeździe to jeszcze nie problem, ale jak się jedzie, to podskakuje, to bolec może wysunąć, nie?
No nie, i teraz to... Teraz ano belki woziliśmy z dłużycą. A no tak było, że bez, bez niczego.
No.
Gdzieś belki mi kurwa poleciała.
No.
No i co? No, to nic nie akurat nie, bo to taka polna droga była.
Nic nie zrobisz.
No jak wyjdzie tego, to czy w samochodzie, a teraz za każdym razem przyczepa, czy dłużyca, wszystko zabezpieczane i to, to nie ma co się tego.
Aha, to jeszcze pół biedy, no. Przypiąć. No. Jest tak, dokładnie.
Co to kurwa?
Ja też tam zawsze
No co to na tej gospodarce teraz, panie, akurat tam gdzie dali, to
kiepsko, nie?
u nas w każdym domu były krowy.
No. Teraz nie ma.
Na siedemdziesiąt czy na osiemdziesiąt tych, y, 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 teraz tylko są w trzech miejscach.
No.
Jeden już poszedł na rentę, no to już wiadomo, że, że trzymał nie będzie.
No. No nie.
No to jeszcze zostały dwa.
Mhm.
No to on jeszcze to tak nie wiadomo, no bo jak, no on ma, no, no to tego.
A kto ma jeszcze? No zresztą owijarka, no.
No.
Potrzebna do balotów.
Potrzebną owijarkę ma, ale no panie kurwa, męczy się cała rodzina do owijania musi iść, bo przecież jedno na, na ciągniku, drugie obcinanie, trzecie za, za, te załadować.
No. No. No to tutaj sam będzie robił.
No to sam, no.
To jest ten plus, nie?
Tak, no zobaczymy, czy to wejdzie.
To jaką owijarkę mieliście?
Co?
Jaką mieliście owijarkę? A kto tu?
Stoi.
Tu
A, stacjonarna taka, no.
Unia. Stacjonarna Unia, tak i szczerze mówiąc,
Do sprzedaży teraz.
na sprzedaż. Szczerze mówiąc.
No numer podać.
<laughs> Jak można.
<laughs> To mów od razu.
<laughs> Jest oficjalnie. Jaki jest numer?
No.
Domu czy?
Nie, do telefonu, nie? To będą...
<laughs> sześć sześć trzy czterysta dwanaście zero trzydzieści trzy.
No i owary, owijareczka Unii jest do sprzedania.
Tak, no powiem
No.
No.
szczerze mówiąc, od nowości jest u nas i
No, obejrzymy ją zaraz.
no można obejrzeć, nie ma problemu sobie, kurczę, zerknąć.
No, nie ma sprawy.
Tutaj to sam będzie potrzebny, nie? Do ciągnika sam załaduje, sam chwyci, owinie i zrzuci.
No, no.
Zobaczymy, czy wszystko będzie działało też.
<laughs> Będzie działało.
<laughs>
Ciekawe, ile koni musi mieć do, do tej owijarki i ciągnik.
Nie, to chyba niedużo musi mieć.
Jeden koń.
Jeden, tak jest.
No.
Jedna osoba, osoba do ciągnika.
To, to żeby pan mnie zaskoczył.
<laughs>
Kurde,
Nie, to tam do owijarki dużo nie potrzeba, nie?
tak, no.
I tyle.
Nawet sześćdziesiątką by pociągnął.
Da sobie radę?
<laughs> Powinno chyba. Hydraulika tylko, nie?
Tylko, tylko, tylko hydraulika jest, nie?
Bo tam, no, no, tylko hydraulika, nie? Żeby mocniejsza hydraulika, to pewnie dałaby radę, nie?
Bo tam chyba trzeba jeszcze, czy, bo tam nas szybko złącza, tam są wszystko, nie? Czy to będzie wszystko działało, nie?
No.
Pasowało. Tak mówię, są, jest w porównaniu, czy będzie pasowało, czy muszę po prostu...
Tu do, do, do twojego, nie?
Yy, teraz tak zerkłem, nie?
Mhm.
Widzę, że tu jest, myślałem, że na dwóch tych jest, a on jest jeszcze jest na przewodzie, nie?
E, tak, bo mam sterownik.
I, i czy ono będzie pasowało na tym?
Aha, tu powinno. Jeżeli masz isobaza, to będzie pasowało, nie?
Powinno na tym? No, bo tak to inaczej pójdzie?
Tak, mam sterownik chyba prawdopodobnie.
No, tu raczej nie wejdzie.
Nie wejdzie? To nie jest isobas.
Nie wejdzie.
To nie będzie isobas.
Nie?
To to nie jest isobas.
No nie.
Pokaż. Nie, taki, taki musi być. To to nie.
No, czyli muszę co dokupić do tego?
Tak, nie, ja mam sterownik. Zaraz ci, tak, tak, dokładnie tam sobie podepniesz sterownik, tak jak tutaj masz wyjście.
A, i, na ser... I bez tego idzie.
Aha, bo widzę, masz od czegoś tu wyjście. To jest do tego, to jest do tego.
Mam wyjście od prasy. Od prasy jest, nie?
A właśnie, no.
I, i, i dlatego pod prasę.
No. To, to, to nie, myślałem, że to jest od isobasa, ale nie.
I to wtedy muszę po prostu odłączyć, tak? Bez tego idzie. Jak to idzie?
Yy, ten kabel i sterownik, nie?
Ten kabel?
No, podpinasz pod sterownik, który ci przyniosę zaraz.
Bezpośrednio. Okej, okej.
No, no.
Dlatego się jak pytam, nie?
Tak, o to chodzi.
No.
No, zaraz ci przyniosę sterownik, sobie obejrzysz.
Ja mówię, jak nie ma tego, to ja.
Nie, nie, jest, jest wszystko. No, owijareczka Unii na sprzedaż. Jakby ktoś chciał. Fala jeden dwa.
No i co?
Będzie, nie? Który rok jest?
dwa tysiące dziesięć.
dwa tysiące dziesięć.
Tak, pierwszy właściciel, no na zimę za każdym razem garażowany, nie?
No. No, no widać, że dosyć w miarę wygląda, nie? Jak na dziesiąty. To masz ile?
No, powiem szczerze, ona może...
czternaście lat, nie? No.
Tak, ona oficjalnie może, żeby kurczę nie te belki, bo to wiadomo, niektóre mokre, to może gdzieś tam ta farba, gdzieś tam tego, ale oficjalnie mi się wydaje, że nie wygląda, nie?
Nie, nie. Jak na czternaście lat?
To z rowerem się od razu jeździ.
Tak jest. No to zębatka od roweru. <laughs>
<laughs> A to do czego?
Do łańcucha.
Jakby się popsuło?
No, no tutaj. Pasuje.
<laughs>
<laughs> Nie, to jest do zmiany folii. Jakbyś tam zmieniał folię na, na mniejszą, to wtedy ta zębatka jest zakładana.
Bo to jest na siedemdziesiąt jest nastawione tam jest?
Chyba tak. Jak się nie mylę, jak pięćdziesiątkę, to by trzeba było przełożyć wtedy ten, tą, ten, te koło, nie?
I wtedy trzeba, prze trzeba przełożyć. Aha, aha, okej.
Nie pamiętam które, które, ale mi się wydaje, że tam jest teraz na siedemdziesiąt pięć, nie? Tak mniej więcej.
Tak robią.
Aha, w taki sposób. No przy tej nie musiałem zmieniać, to tylko kurde tu odkręcałem i
To było co innego, to
No,
oficjalnie nie.
na tym przesuwę.
no, no.
Tak, no ale no wiadomo. Dobra, idziemy, tak?
Tu masz sterownik.
Zerkniemy sobie.
Pewnie, że tak. Karton jest twój, zostaje. Tu masz sterownik z tym kablem. O.
Zerkniemy. Aha, jest.
Tak, masz spokojnie. Tu widziałem, że nawet jest pilot do zdalnego sterowania.
No bo tak, taka była umowa.
No, widziałem.
Super, że można po prostu z, z ciągnika drugiego korzystać, tak?
Tak jest. Z pilota.
I wtedy nikt wtedy nie, nie musi ktoś przy drugim ciągniku być, tak?
Nie.
Bo to jak na stacjonarny system się wtedy robi, tak?
No.
Super.
Pilot w ręce i działasz.
Kur. Zobaczymy, jak to będzie szło. Zerkniemy jeszcze.
Tu jest w razie czego kable, jakbyś tam potrzebował podpiąć.
Jeszcze do czegoś potrzeba jest?
No jakbyś tam potrzebował prąd podpiąć, nie? To to zawsze tu dają.
Aha, aha.
Tutaj masz owijarkę, to instrukcja obsługi.
Aha, tak.
Tu katalog
Dobra.
Po polsku czy?
pewnie części. Po polsku, po polsku.
Mhm.
Aha, to w taki sposób to idzie i...
No po irlandzku, po angielsku by było trochę.
No, no.
No zresztą angielski to niektórzy się uczą teraz, nie? <laughs>
No tak.
Panie, ja byłem w Anglii w październiku, miesiąc. Ja nic po angielsku nie mówiłem. A też tam trochę po, po tych fermerach jeździłem. To nie.
No jak się tam używa i jeździ, to człowiek łapie, nie?
Tak, ale wie pan, ja cię nie tego, bo tam syn jest.
No, no, no. no.
I syn to bardzo biegle, bardzo biegle, kurde.
On, tak, no. No jak tam jest, to, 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 to musi.
Ta, tam już, no,
osiemnaście lat.
osiemnaście lat już tam jest?
osiemnaście.
O.
także tego.
Z Polski zrezygnował, stwierdził, że jednak nie.
No tam dom se kupił, kurde, może tam,
No powoli chyba z tej Polski to w ogóle trzeba zrezygnować. <laughs> Jak się słucha tych kurde.
Jak, jak takie sytuacje.
<laughs> Nie?
no tyle.
Ale, ale, Anglia, ale Anglia też oficjalnie, Bosko też nie jest teraz przy tej sytuacji.
Nie, nie, ale... A mięsne, mięsne?
Tak.
Czy mleczne?
My mamy to tak, szczerze mówiąc, jesteśmy na mlecznym, ale robimy też i
Mleczne.
I takie, i to, to i też trzymamy.
tak, bo dużo przeszłem na Simmentale.
Aha.
Od iluś lat już przeszłem na Simmentale, bo były, rodzice mieli na H F-ach.
No.
Później żeśmy, jak już taka sytuacja, te H F-y problemy zaczęły robić, na nogi siadać, to wszystko i tak żeśmy stwierdziłem, że mówię, nie no, trzeba coś innego i żeby mocniejsze te były na nogach.
No, no, no.
Ja wiem, że Simmental jest naprawdę, budowa jest inna, bydła, no i cena jest, jest później inaczej płacona.
Mhm. Tak, to wszystkiego, nie?
Mięso, mięso po, po Simmentalu, a czy po H F-ie, H F same kości, a po Simmentalu to jest inna cena, już ci płaci nawet za, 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 za mięso, tak, za sztukę, tak?
No. No. Tak. Za mięso. No.
To nawet już nie negocjuje facet z tobą, tylko kurczę, cena jest maksymalna i maksymalną bierzemy, tak?
No. No to też jest inaczej, nie?
No to jest inaczej, tak? No ale mówię, to jeszcze zależy jeszcze oficjalnie z jakim się współpracuje, yy, co skupuje, tak?
Tak, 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 tak. Mhm.
No ale no,
To wie pan różnie.
Najważniejsze, żeby płacili, nie?
że płacili, tak.
No.
Tam, tutaj był teraz miał y, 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 parę sztuk byków do sprzedania i tam tego, no i taki jeden, co, no, co mają masarnię, nie?
Mhm.
No to on, kurde, mol, po dziesięć złotych, a to po trzynaście pięćdziesiąt.
No to jest różnica.
No, dokładnie.
No też żeśmy się orientujemy się wszędzie, gdzie tam jest tego, wiadomo, niby się przy stałym się cały czas jest człowiek, no ale to też trzeba zadzwonić tu, zadzwonić tu i zorientować się, czy coś się zmieniło, czy się nie zmieniło, no wiadomo, to
Jak, jak, no.
No.
Bo ten też co skupuje, też może kurde sobie, no nie?
Manewrować ceną. No.
No tak, tak, no.
tak, no to wiadomo jest, to też się trzeba na to patrzeć, że
<laughs> No, no,
Nie, na razie nie mamy co na to gościa
to w okolicy jest, no ale
dokładnie.
narzekać.
na razie jeszcze funkcjonujemy przy, przy mleku i przy trochę tych opasach i dlatego no też tak ta maszyna jest zakupiona, tak, no bo mówię, no przy tej stacjonarnej to też jednak jest y, trzy osoby, żeby tylko tego chodzić, no.
To dobrze.
To muszą być.
Gdzie jest tak? Tu nie musisz.
No a tutaj, no mówię, no i tak żeśmy myśleli, no bo albo kupić używkę, albo, albo szczerze mówiąc
Tu duże ułatwienie jest. No.
Już
z jakiejś innej firmy, no ale patrzę, ja mówię, nie no, tu trzeba coś kurde dobrego wziąć.
No, no. Będziesz zadowolony.
na, na parę lat starczyło.
No, no tak liczę na to, tak liczę, liczę, bo po prostu yy, zobaczymy jeszcze, jak sytuacja będzie w Polsce, czy jeszcze trzeba przy tych krowach chodzić, bo na razie cena mleka nie zabija.
Tak. No. No. Nie, nie.
I
Padło i to, to
No.
spada i powiem szczerze, że jest yy, nieciekawie.
tragedia.
Ja bym, ja tam nie wymagam, żeby tam były ceny kosmiczne po trzy złote czy po tego, ale no
Tragedia.
No.
żeby ta cena była chociaż dwa siedemdziesiąt, żeby była, no.
Że tak, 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 tak.
No bo chciało, żeby się chciało do tej obory wejść.
Żeby produkcja się zwracała, nie? Dokładnie.
Bo tak to jak wchodzisz do tej obory i kurczę, ta cena jest poniżej dwóch złotych, no to człowiekowi się odechcewa nawet w tej oborze siedzieć.
Na siłę, nie? No. Wiem, wiem.
Nie dość, że temperatury takie jakie są, to się tylko wchodzi, żeby wyjść i kurde dziękuję, tak?
No. No.
Ale no, no, no trzeba jakoś koło tego żyć.
Dokładnie.
Szukać, no szczerze mówiąc, no coś no znowu do innej pracy.
No i robi się w tym to, kurde.
Tu już tyle lat się pracuje, szczerze mówiąc, no też jakoś, no wiadomo, jak będzie jeszcze ta cena spadała po złoty pięćdziesiąt, chociaż ja powiem szczerze, jak pan...
No.
No na co tu iść? No,
Nie?
Tylko nie ma no właśnie o co uderzyć, tak?
no na co tu iść? No tu, i tu
Co tu uderzy, no. Ale to,
No Unia, Unia
sobie.
to jest tak...
dobija wszystko.
Ja powiem panu, że druga opcja od strony, to patrząc, to no wiadomo, no tych maszyny człowiek bierze te nowe, bez tego to wiadomo, no człowiek by nie był w stanie tak funkcjonować, tak?
No ale, ale, ale z drugiej strony przecież jakby na unijne poszedł, to pół, pół by zapłacił.
No. Coś mi do oka wpadło.
A tu płaci odręcznie pieniędzmi, no nie?
No. No.
To jest też różnica, no.
No dlatego widzi pan, no przedtem, przedtem skorzystali.
A tu za, za dużo bydła trzyma i, i nie należy się i, i koniec, no.
Nie łapiemy się akurat na żadne dotacje wcześniejsze, tak? Bo wcześniej żeśmy skorzystali na, na, na modernizacji, to ciągnik wziąłem, no właśnie prasę była wzięta i powiem szczerze, że no coś się sam skorzystało z tego, że wtedy były inne jeszcze warunki niż
No. Tak, tak,
A,
teraz są, bo teraz,
tak, tak.
rozrzutnik był jeszcze wzięty.
Dokładnie, dokładnie. Rozrzutnik.
no ale teraz ceny jakie są?
A jak się sprawuje rozrzutnik w ogóle?
No rozrzutnik jest od piętnastego, tak?
No parę, wspaniale.
dwa tysiące piętnasty? No to już jest dziewięć lat, tak?
No. dziewięć lat, no.
Tak. No ja powiem panu, że no tak szczerze mówiąc, żadnej awarii nie ma.
Bez remontu.
No, tam tyle, że gdzieś tam farba od azotu, tak? Staramy się myć za każdym razem, ale z gnoju to idzie tyle, że <laughs> człowiek nawet nie nadąża momentami. Żeby umyć rozrzutnik ten, to trzeba dzień czasu spędzić
No.
To jest,
od rana do wieczora.
Wiem, wiem, wiem.
jest ciężko, żeby
Żeby
I to tak ciężko,
wymyć.
wszystko, no, no.
ciężko jest, nie?
Żeby wszystko ładnie, kurde, dopasować, nie? Żeby zmyć to wszystko.
Tak, zmyć. No i później też bierzemy trochę to, żeby to, czy tam poratować, czy, czy żeby to, to farba, wiadomo, nie schodziła, tak?
No. Tak, wiem, wiem, wiem. Żeby trzymało, no. Mhm.
No bo to zejdzie po jakimś czasie, wiadomo, tym azot, kurde, to tak robi, że żre jak nie wiem co.
To żre, no.
No i to tak człowiek patrzy, no ale Jak jest chwilę czasu, to kurde bierzemy.
A dziadek nie patrzy, patrzy, o folijkę mam, pomidory są, ogórki są. <laughs>
Swoje najlepsze.
No,
Też tak mam. <laughs>
no, także. I to sporo tego jest, znaczy tak, we folii jest sporo i już polne są.
I, i na tym, no i polne, no.
Już polne, polne to, ale jeszcze żadnego roku tak nie było, żeby na tych gronach było tak dużo, na, na tym, tyle pomidorów.
Tak, widzę, że już. Nie? No. Jest, jest, jest. W tym roku jest dużo.
Normalnie siadają, sznurki pękają na, na to pomidor.
No. No dużo wody też było, nie?
Tak, no ja, no nie wiem, nie wiem, co, dlaczego to jest tak.
No. Jest, jest. Jest.
No. Ale to coś wspaniałego, kurde.
No.
Się idzie tego, ja lubię jeszcze pomidorka ze śmietanką.
Ja też. A ze śmietanką.
Ze śmietanką, kurde.
O.
Cud, malinka.